To jest ten moment, artysto. Zaczął się nowy rok, nowy, nowe możliwości, nowy potencjał, nowy start. To jest ten moment, kiedy rzeczywiście możemy wpłynąć na zmiany, bo mamy najsilniejszą motywację i najwięcej wiary. Najwięcej wiary w to, że ten nowy rok będzie lepszy, bardziej wartościowy dla nas, że możemy mieć wpływ. To, czy mamy wpływ na naszą rzeczywistość, zależy od nas, od naszego zaangażowania, naszej determinacji, naszej wiary i konkretnych działań. Także życzę Wam, żebyście zaczęli konkretnie planować konkretne działania, konkretne zmiany, które spowodują, że ten rok rzeczywiście będzie bardziej wartościowy, ukierunkowany na sukces, ukierunkowany na niezależność artystyczną. I trzymam kciuki, żeby to wszystko przychodziło Wam z lekkością. I w tym wszystkim mogę Wam oczywiście pomóc, dlatego zapraszam do współpracy.